Denke ich manchmal, nein, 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 was ich sage, ich bin sauer auf dich, weil du reagierst auf ein kleines Kind sauer und dann lässt du mich alleine, weil du sauer bist.
Polska gola. Polacy są najlepsze. Najlepsza grupa z Sebastianem dzisiaj w Kairze. Proszę mówić coś dla Polaków o, o wycieczku w Kairze. Jak było z wami dzisiaj?
No niezapomniane wrażenia.
Wrażenia.
Polecam każdemu, kto nie był, nawet jak ktoś był. Sebastian
Ale piramida robi duże wrażenie?
Robi, robi.
A nasza gwiazdka, gwiazda, aktor, nasza Habibi, kochanie.
Fajnie było.
Ale pierwszy raz w Egipcie jesteś, tak? Zadowolona jesteś? Okej.
E, ja mogę tylko powiedzieć, że piramida zrobiła na mnie ogromne wrażenie, ale największe wrażenie zrobił na mnie Sebastian El Polaco.
Bardzo dziękuję.
Jest the best.
<laughs> Dziękuję. Okej, macie teraz e, wspinacze piramidę.
Oh.